Z tej strony Sopelska i chciałabym Wam pokazać szkołę magii w krainie magii i jest to naprawdę szkoła, przy której naprawdę bardzo dużo budowałam, w sensie bardzo długo budowałam. I już Wam tu pokazuję. Mamy tutaj, wiadomo, wejście. A kurczę, trochę mi obraz tu lata. Mamy tutaj piękne wejście, jakieś kolumny, pozostałości po dawnych jakichś zabytkowych zamkach i tak dalej. Ale mamy tu przede wszystkim fontannę. Tutaj nam... To tak średnio się pali. A dobra, nie rozpalamy tego, nie chce mi się. W każdym razie mamy grzybki, wiadomo, pełno roślinności, różu, fioletu, trochę niebieskiego też tutaj dodałam. Jakieś rzeźby, tu można sobie posiedzieć, usiąść, tutaj takie drobinki magii. No i tutaj idziemy tą drogą. <laughs> I tutaj mamy króliczki. Króliczki też tutaj są oczywiście. Spróbuj wybawić królika. Owoce plazmowe też tutaj dam, drzewka plazmowe. Zegar słoneczny oczywiście. No i tu sobie tak idziemy. Tutaj Wam jeszcze pokażę z tej strony mniej więcej, jak to wygląda. Mamy tutaj przeuroczą altankę z łabędziami. Tutaj mamy wodę taką z płatkami róż. To jest kraina magii, więc taka może być. Co tutaj dalej? Aha, no, mam trochę tutaj <laughs> pięter. No i tutaj mamy miejsce istnego wypoczynku. Można tutaj siedzieć, wypoczywać, książki pisać. Mogłam tu grilla załatwić. Tutaj też mamy jakieś tam schody i tak dalej. Przejście, studnia życzeń. Nie wybaczyłabym sobie, żeby jej tu nie było. No i króliczek. Biały króliczek w krainie magii. Ej, dobra, to jest urocze. Jezu, jakie takie słodkie zwierzątko. O, tak. No i tutaj jest fontanna, wiadomo. Idziemy dalej do tych ogrodów, prześlicznych ogrodów, magicznych ogrodów. Tutaj sobie mogą robić obrady jakieś elfy albo czarodzieje, chociaż ja to widzę jak Władcę Pierścieni, chociaż nie pamiętam do końca dobrze Władcę Pierścieni. Jednak to mi się z tym kojarzy, z takimi elfami z Władcy Pierścieni. No ale zrobiłam takie miejsce do debat, być może spędzania przerw w szkole magii i lub naszych simów. I tutaj jest kolejna fontanna z krainy magii. Oczywiście możemy wrzucić monetę. I tu możemy też zabrać ślub. Ej, dobra, to nie działa? Myślałam, że to działało. Nie wiem, może coś tu nie działa. <laughs> Tu możemy sobie przede wszystkim usiąść równie dobrze. Jest taki ogród. Bardzo romantyczny ogród. Nie powiecie mi, że nie. No i przede wszystkim na wejściu wchodzimy tutaj. Mamy tutaj tak roślinnie.
Tu jeszcze mamy też zaczarowanych <laughs> rycerzy, którzy pilnują wejścia. No i tutaj jak przejdziemy na lewy bok, mamy tu miejsce wypoczynku takie między przerwami. Pokażę Wam tutaj szklarnię, bo to jest istotne. Można tutaj robić kompozycje kwiatowe, ale najistotniejszym miejscem jest miejsce magii, gdzie są owoce drzewa plazmowego. Drzewa plazmowe, przepraszam Was bardzo. I tutaj jest wiejskiej sielanki. Użyłam w końcu ten kwiatową podłogę? Kwiatowe podłoże? Coś w tym stylu, tak. Dobra. I idziemy dalej, bo tutaj na lewo mamy salę przyrodniczą do magicznych roślin, bo uważam, że to jest istotne. I dlatego na tej samej płaszczyźnie, czyli na parterze, jest szklarnia. No i tutaj mamy jakieś... Okej, kot mi wszedł na blat. Jakieś różne rzeczy typu ogrodnicze, tutaj no jakieś powiedzmy próbówki kwiatków, jakieś notateczki i miejsce dla nauczyciela, który uczy tego wszystkiego. No i świetliki tutaj magiczne. No ale żeby zrobić jakiś wywar z tych roślin, to trzeba przejść tutaj na taki taras. Tutaj widzę, że tutaj ktoś sobie robi już taki wywar. Kim ty w ogóle jesteś? Aha, dobra, kojarzę cię. <laughs> Dobrze. No i tutaj też mamy wyjście od razu na ogród. Nie wiem, czy widać. No dobra, przejdziemy jeszcze też na dół, bo ja Wam pokażę, co tutaj jest na dole. <laughs> Świeczki jak w Hogwarcie trochę, tak wzorowałam sobie tą stołówkę właśnie na Hogwarcie nieco. Z tymi świeczkami oczywiście latającymi do góry i miejscami dla nauczycielów. Nauczycieli, przepraszam. Trochę się przejęzyczam. Zdarza mi się to, <laughs> nie powiem, że nie. I tutaj miejsce do spania, taka uczniowska loża. Znaczy zrobiłam jedną, nie rozbudowywałam tego jeszcze bardziej, no bo jednak ja to będę grać z simami. Nie będę chyba robić żadnych takich tego typu challenge'y. No i tutaj mamy też dwa pokoiki. Wampirzą norę. Ej, myślałam, że to jakiś wampir. Co tu się dzieje? Ej, dobra, ja tutaj... O, ja nie wiedziałam, że on jest... A nie, bo teraz normalni simowie też mogą spać w trumnach. Okej. Zostawmy tego typa tu. Okej, mój kot coś robi. No i tutaj mamy kuchnię i miauczy. Mamy kuchnię. Drapak dla kota tu nawet ustawiłam, nawet nie wiedziałam, zapomniałam o tym. No i tutaj mamy nektarownię.
Muszę zobaczyć, co mój kot robi. Pardon. O, jak miło, że ty sobie tutaj czytasz, a ty czemu czarujesz typie w bibliotece? Nie rozumiem. Ale mamy tutaj przytulny kominek. Tu też jest wyjście, kot coś znowu robi. Tu jest czytelnia, wiadomo. Tu już mówiłam. A jeszcze tak, możemy wejść tutaj po schodach do góry lub po drabince do drugiej części biblioteki. Możemy zagrać w szach. Ale co jest najlepsze z biblioteki? O, cześć Morgan. Ty miałeś Morgan. Morgan chyba. Okej. No i możemy tutaj przejść na balkon. Taki malutki, ale jest. Bo mi się pomyliło, w ogóle zgubiłam się trochę w tym domu, bo myślałam, że to jest takie piętro z tarasem. No ale dobrze. Tu jest siedziba dyrektora szkoły. Proszę. Dyrektora szkoły czarów. Jest takie pomieszczenie. Na dywanik możemy tu iść. Nie ma sekretariatu, bo nie ma. I tutaj możemy spędzać przerwy. Znaczy, no to ja tak mówię teoretycznie przerwy, no bo wiadomo, że simowie tutaj przychodzą, znaczy mogą tu sobie zamieszkać. Ale okej. Okay. Czemu ty grasz na starodawnym komputerze? <sighs> Dobra, oni są niewdzięczni. No i tutaj mamy kolejną klasę do rzucania jakichś czarów, ponieważ rozstawiłam tutaj różdżki. Nie wiem, czy to może być magia złośliwa, czy też nie. Tutaj jest taki balkon, żeby było można podziwiać ogród i z tyłu arenę. I można sobie przyglądać, jak simowie walczą na czary. Bo dlaczego by nie? No i idziemy dalej. Tu mamy wyjście do ogrodu takiego i tutaj zasadziłam drzewka kryształowe, żeby było uroczo. I możemy tu sobie robić makaron z serem. Friduś! Nie wiem, co mój kot robi. Zaraz się tobą zajmę, kochana. W sensie, nieważne. No i tutaj mamy... Ej, tu krzaki wchodzą. No trudno. Łazienkę. Ale prysznic zrobiłam tutaj. Ale okej. No i tutaj mamy kolejną salę lekcyjną do, nie wiem, jakichś zaklęć przed czarną magią lub czymś podobnym. O chowańcach nauka i te sprawy. Okej. No to chyba na tym piętrze wydaje mi się, że to wszystko. Potem mamy kolejne piętro i tutaj sobie wchodzimy na korytarz szkolny, kraj szkolnej magii i tak dalej. Tu mamy małą łazienkę, no bo trochę mało tych łazienek wyeksponowałam. I moja ulubiona chyba sala to jest ta do jakichś tam czarów Spirit, tych, no wiecie o co chodzi, tych ze zjawisk paranormalnych. Zrobiłam tu taką nawiedzoną salkę. Uważam, że <laughs> jest super. Jedyna chyba, która się świeci tu na zielono. No i tutaj też zrobiłam zajęcia, kryształowe zajęcia, bo tu wszędzie mamy kryształy, dlatego ja stwierdziłam, niech będą sobie te kryształowe zajęcia, niech sobie tutaj simowie uczą się jubilerstwa, nie jubilerstwa, no naprawdę, no niech sobie robią to, co mają tu robić, jakiś regał z książkami o jubilerstwie. Tu jest kantorek namiotu i kufeta dla kota, jakbyśmy mieli kota. <laughs> No gdzieś musi ten kot się załatwiać. I tutaj mamy wyjście, tutaj można sobie przyjść do biblioteki. To jest szkoła magii, bo więc tu są wszystkie chwyty dozwolone. Tutaj mamy jeden pokój, taki też czarów. No i tutaj jest szachy oraz obserwatorium, w sensie lupa. Lupa? Nie. Kurczę, dobra, nieważne, można podglądać gwiazdy. No i chyba... Aha, to nie jest wszystko, bo do góry jest salon. <laughs> Salon z wielkim ptakiem. Bardzo dziwny ten ptak, swoją drogą. I skrzypce. I to jest właśnie cała ta moja szkoła magii, nad którą spędziłam tyle czasu. Także ona jest do pobrania w mojej galerii pod hashtagiem Sopelska buduje oraz możecie wypisać moje ID Sopelska buduje. No i jakbyśmy się nie widzieli, to życzę Wam wesołych świąt i trzymajcie się cieplutko. Pa!